Siemanko, jestem Beszterdzis i dzisiaj wam pokażę reklamę serwera Smallcraft. No więc, no, to z mojego kolegi. Regulaminu chyba nie ma, więc chyba nie pokażę. No ale tu jest cały ten spawn. Tu jest enchant. Tu wam pokażę. Tu jest na 30, tu na 6, tu na 3. No ale mam lagi. Dobra, to może chatę, dobra. O, to jest właśnie, to jest admin tego. Tylko nie widzę mu skina, ale ma skina. Tu jest chyba regulamin. Nie wiem. Chyba. Nie, tu jest bankomat. Tak, tu 2 minuty już gram, to tak. Ja mam 44 dolce. I to teraz mogę sobie... Dobra. To teraz idę sobie tam. To wam pokażę jeszcze PvP. O, tu jest, jeszcze tu jest jedno. Kurde, utknąłem. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. I tu jest, tu można jeszcze sobie... Tu, o, tu jest mod jajko, coś tam, tam. Tak. No i tu jest cała ta ekipa. The Magic to jest mój kolega i The i Shit. No. A Mix ma taką głowę. Uhuhu. Dobra. Dobra, teraz wam pokażę PvP. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I tu jest taki normalny taki pasek za czerwoną linią to jest już PvP, nie? O, widzicie, takie. Nie będę obchodził dookoła, bo to nudne będzie. Dobra, zdejmę to. To zrobię tu. O, widzicie, jaki mam mieczyk? Ha. Dobra. No, mój skin. Dobra. To nara. A serwer będzie w opisie. To nara.